No i mamy dzisiaj wycieczkę. Proszę bardzo. Dzisiaj jedzie Malkiu. Cyk, rowerki. Trzeba teraz je trochę tylko odświeżyć, odkurzyć i jedziemy. No i co? I teraz będzie czyszczenie rowerów. Na szybko, sprawdzenie, czy po zimie wszystko jest ok. O, młody widzę, że urósł chyba z 10 cm, więc jakby trzeba mu podnieść siodełko. Nogi, stopy trzymaj prosto. Stopy trzymaj na pedałach równo, bo zobacz, jak tą stopę koślawisz. Chcesz być koślawy?
<laughs> Jak tamten co mówiłeś, że takie tak.
No, nie wolno tak jechać. Znaczy, no nie wolno, no. Jedziesz 5 km na rok, to se możesz tak przejechać, ale jak będziesz jechał, to cię będą po prostu sobie wadę postawy tutaj zrobisz. Będziesz pokoślawiony. Dobra, podniesiemy ci siodełko. Co? No dawaj bez rąk. Nakręcę ci. Dawaj bez rąk. Dawaj, dawaj. O, młody. Poczuł wiatr w włosach, pierwsze zmęczenie. Poczynek. Prawo. Może być tędy. Prawa noga. Prostuj. Pamiętaj o niej. No i początek Lasu Łagiewnickiego. Ciach. Cyk, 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 cyk. I wrócimy sobie tędy. Przez rogi. Co ty na to?
Fajnie.
No.
Fajnie, fajnie.
Jesteś w szoku? <laughs> Dasz radę, spokojnie.
Nie, fajnie.
To nie jest duże, to nie jest tak daleko.
Ile to jest? 20 km?
Poczułeś nogi? Ale co tu?
No, tak, poczułem tu.
Czy tu? Ręce ci nie drętwieją?
Nie, tylko nogi.
Wszystko jest ok?
Tak, tylko nogi poczułem.
To słuchaj, teraz sobie trochę popij. Masz.
Zdziwiłem się, myślałem, że wiesz, że
Że chcesz, będzie lepiej czy gorzej?
lepiej.
Bo biegasz, tak? Tam na tym, na bieżni.
Nie, zdziwiłem się, bo myślałem, że będzie, bo wiedziałem, że jednak tak, że nie, bo kondycyjnie jest okej, tylko nogi mnie bolą.
A że nogi cię bolą? No widzisz, to znaczy, że musisz troszkę porobić sobie takich przejażdżek, bo nogi się, nawet małe kilometraże, wiesz, sobie tak na przykład do babci sobie jeść, no to masz ile tam, ile do babci jest?
Uda. 8.
8, tak? To jest dobry dystans. I to wiesz, nie musisz jechać sobie jakimś tempem, nie wiadomo jakim, tylko takim tempem równomiernym, jak my jechaliśmy, to wtedy sobie po prostu nogi się wzmacniają. Nawet 3 km, powiem Ci. Ja jeżdżę często gdzieś tam po jakieś rzeczy w pracy, 3-3,5 km w jedną stronę, potem wracam. I wiesz, powiem Ci, że jak pojechałem sobie teraz na ten wyjazd, to naprawdę nogi nic. Znaczy, no wiadomo, no, po 100 kilometrach czujesz nogi. To nie jest tak, że nie czujesz nóg. Ale bardziej inne rzeczy. Kondycja, czyli wiesz, zadyszka, jakaś tam takie rzeczy się łapały. No wiesz, w moim wieku to już trochę inaczej jest, to wszystko działa. Ale nogi, powiem Ci, dawały radę. I tutaj też zobaczysz, jutro jak będziesz miał takie lekkie zakwasy, nawet po całych nogach, tutaj gdzieś z tyłu, to wszystko będzie dobrze.
No trzeba zacząć jeździć, bo tyle czasu nie jeździłem, to poczułem teraz.
No. Jeżeli chodzi o mnie, to ja Cię będę zabierał na takie wycieczki, krótsze, dłuższe może. Z Michałem będziemy jeździć. Michała też trzeba rozruszać. On będzie w tobie widział konkurencję, więc wiesz, jak to jest, no nie?
Michał będzie chciał lepiej.
Co?
Będzie chciał lepiej.
No wiesz, on będzie zawsze chciał lepiej, więc będzie miał motywację. Teraz jak byłem z nim, z jego kolegą, takim Frankiem, na właśnie...
To ten Franek nie dał rady.
Nie, Franek, powiem Ci, że w ogóle też rodzice mówili, że on taki jest, że on nie bardzo lubi. Znaczy wiesz, no tak nie chce mu się samemu, tak?
No, a z Michałem?
A jak oni razem się tego, to powiem Ci, że miałem problem ich dogonić czasami, no. Tak się, wiesz, na tych swoich rowerkach. Bo tam Franek miał taki podobny rower jak Michał, więc mieli bardzo podobnie. A że wiesz, też ciekawe, bo po parku, trochę tam na pump tracku. Potem też chłopaków zabrałem na pizzę, więc jakby, wiesz, mieli taki dzień w miarę fajny. Ale jak jest dwójka, no to jest troszeczkę tak się bardziej chce, tak? Znaczy bardziej się...
No ta, bo też tak nie myśli o tym, o samej jeździe, to jest tak, wiesz.
Dlatego cię zagaduję cały czas, żebyś nie myślał o zmęczeniu, o jakiś tam, że tu się trochę tego, tylko się jedzie i mija ten czas. Poza tym, wiesz, no tak jak mówię, ta jazda ma nie służyć temu, żeby się zarżnąć, bo my nie będziemy startować w jakichś wyścigach.
I będziemy, słuchaj, w prawo skręcać. Tak. Tu jest w ogóle ten pałacyk taki fajny, możemy tam podjechać w ogóle.
Odejść?
Czekaj. Odejdź na chwilę. Cyk, łap, łap, łapie. Dobra, <laughs> zrobiłem.
Dobra, dobra, dobra.
Dobra, dobra.
Obowiązkowo trzeba się zatrzymać koło kapliczek. Ojejciu.
Nie dotykaj, nie trzeba.
Słuchaj.
Się tak uruchomiłem. O, telefon tak.
Tu byłem z Boberkiem pierwszy raz, jak szukaliśmy chopków, wiesz. I on nie... Tu już płacz był. A ja mówię, poczekaj. On nie ma siły, on też jest głodny był, tak? Tam są hopki. Znaleźliśmy hopki i od razu dostał siły na 40 minut. No. Tu ci zrobię fajne zdjęcie.
Mi się wydaje, on też mówi, że mu nie ma siły, jak mu się po prostu nie chce.
Tak. To jest standard. A to nie tylko to dorośli też tak mają.
Bo on pewnie ma jeszcze dużo siły, ale już po prostu nie chce mu się, bo już go to nudzi, co nie? I ten.
No pewnie, że tak.
Bo robi coś innego tam. I wiesz, i potem dlatego.
Ciach. Wsiądziesz tam do środka? Ci zrobię zdjęcie.
No tak.
Może być bez roweru, możesz sobie tak... Nie, postaw go gdzieś indziej, bo będzie tam dalej. On, bo to jest dziecko jeszcze, mimo wszystko, wiesz.
On mi się tak.
Zresztą ty też byłeś taki, jak coś tam ci się nie chciało, to też narzekałeś, tak?
No i tak mam się. Ja mam tak, że jak mi się czegoś nie chce, to mnie wszystko denerwuje. Nie wiem.
O. Ciach.
No nie, u nas wiesz, tam niskie takie spalanie.
Chciałem ci powiedzieć, żebyś tam uważał.
Poniosłem tej pierwszej hopy, prawie wyrównałem.
No, ta druga była wyższa.
Nie, ta druga to się nie podjąłem.
No, tutaj są właśnie te, co żeśmy z Michałkiem jeździli.
Kurde, ale ta pierwsza to mi się nie...
<laughs> A widzisz.
Bo ty skoczył mnie, ta mała się wydaje.
No, to jest to, co ci pokazywałem na tym filmiku, no nie?
Duże, kurde.
Duże? Inaczej wygląda na filmiku, co?
No, no,
Ale przejedź sobie tylko. Nie musisz skakać w żadnym wypadku.
się boję, no dobra.
Przejedź sobie normalnie. Tom i z powrotem.
No, to duże.
Duże, nieduże. No to ci powiem, że tutaj młody, żeby cię nie skłamać, on tutaj z całej rozpędu skakał. I wiesz, teraz to, co widziałeś na filmiku, to było w tym roku, a w zeszłym roku on nie miał w ogóle jakby oporów i on normalnie tam leciał cały.
Wiem, że bał.
Nie mam tam tych filmów, ale
Teraz się chyba bał, co?
wiesz co, jak żeśmy pojeździli, to tam z kilkadziesiąt minut, to się już tak nie bał. Ale wiadomo, rozpędź się po prostu i trzymaj kierownicę i nic nie rób. Cyk i spokojnie, wiesz. I tak trzeba sobie parę razy przejechać i będzie ok, zobaczysz, że no dawaj, tylko rozpędź się i jak będziesz podjeżdżał, to do tyłu się odchyl. O, odchylaj się. Siedziałeś cały czas na siedełku.
Widziałem?
No. Ale fajne góry tutaj są. No, teraz mały skoczek. Ciach. Jedziemy. Ciach. No i uważaj, bo tam chłopaki jadą. Mieliśmy pojechać na dłuższą wycieczkę, ale na tych hopkach się tak zatrzymaliśmy, że... O, bardzo ładnie. Poszło do góry. Siadło teraz. Fajnie. No.
Ja wiem, że siadło wtedy, kiedy siodełkiem dotknął tyłka. Tak to tak.
No. Ale wiesz, wtedy jest takie wyczucie, że pyk, pyk jest, nie ma takiego szarpnięcia, że walniesz o ziemię, no nie?
No bo czasami tak ten to tak był i
To jest wtedy właśnie źle technicznie wyskoczy, ale to trzeba, bo tu się już nie boisz, dlatego coraz lepiej ci tutaj idzie na tym, no.
trzeba było tak clean. No, tutaj się nie boję. Ale dzisiaj jak tutaj przyjechałem pierwszy raz, mówię, jak on stąd skacze?
Takie wysokie, no nie? No widzisz, no, to nie ma strachu takiego wielkiego.
Będę mógł postawić jakiś opór, a nie, że będzie <laughs> zjeżdżał jak chce, a ja muszę się pogodzić z porażką.
Tak. No. Pewnie, że tak. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Niech też ma jakiś cel, motywację.
Motywacja. Jak zobaczę, że coś tam mi się udało.
No. No teraz cały przeleciałem. Na 100%, czułem to. Fajnie jest wyprofilowany ten wyższy, no. O, bardzo ładnie. No i tutaj właśnie, że się na ten korzeń, na to drzewo można się naciać, no nie?
No można, jak ktoś szybciej jedzie, to nie ma szans, żeby hamuje.
No. Następnym razem pojedziemy w trójkę, to będziecie się... Między wami będzie pięknie. No, ale widzisz? Wszystko ci już ładnie idzie.
Siadło w końcu.
Zaczyna ci siadać, no ładnie. Powiedz Boberkowi.
A Berek jest nubkiem.
Nubkier, tak.
<laughs> Nie no.
No, teraz wyzwanie dla Boberka. Max ci dał też pokaz, że też potrafi trochę poćwiczyć i jest ok. No. I co, jedziemy trochę dalej, czy jeszcze chcesz poskakać?
I Boberek. No mogę jeszcze raz skoczyć, możemy jechać.
No dobra.
No.
Miki, tutaj jest twoja, wiesz, starsza wersja, która wzięła się za siebie na swoim rockriderku. Ciśnie. Ciśnie i dzisiaj ładnie skoczył parę razy, więc też musisz tutaj przyjechać z nami i będziemy tutaj cisnąć dalej. Nie ma miękkiej gry. Trzeba cisnąć.
Miksonik musi potrenować.
No.
Scyniutko.
O, tu fajny zjazd jest. Uważaj.
No i teraz na pizzę trzeba uzupełnić kalorie.
No i koniec naszej podróży dzisiaj.
Koniec naszej trasy.
Koniec. O, GPS już mi mówi, że moje położenie nie jest dokładne, więc trzeba będzie już zakończyć tą nierówną walkę. Synu, przejechaliśmy dzisiaj niecałe 30 km, bez 2 km. Pyk, o.
No ale na chałupach też coś swoje było.
No,
Wiesz, podbijanie całego rowera też tak.
dokładnie. Teraz trzeba będzie stoczyć pojedynek bokserski na komputerze.
Z Mixonem jeszcze. To też.
No.
Ale następnym razem z Mixonem się trzeba, nie?
A następnym razem Mixon bierze rower i też jedziemy z Boberkiem i będziemy z nim tutaj szaleć. I tyle w temacie.